Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Dariusz. Już wczoraj miałem nagrywać ten odcinek, ale coś mnie znowu rozkłada, jakieś choróbsko. Wcześniej angina, <laughs> 10 dni antybiotyki, a teraz znowu coś grypopodobnego, coś w powietrzu lata. Też córka coś mogła przynieść z przedszkola, bo też aktualnie jest chora na grypę typu A, więc pewnie gdzieś mnie w pewnym momencie dorwało, że teraz w związku z kontuzją też, bo ja tak sobie amatorsko biegam, od 2 miesięcy niecałych nie biegam i też ta odporność mi też pewnie troszkę spadła. Czekam, aż mi się noga zagoi, żeby już te buty ubrać i polecieć. Ale mówię, to akurat wczoraj nie miałem siły kompletnie, a dzisiaj taki temat chciałem dość poważny poruszyć, z którym na pewno będziecie Państwo mieli do czynienia, jeżeli chodzi o pracę w zawodzie, jeżeli chodzi o pracę jako spedytor lub dyspozytor, bo to się łączy też, te zagrożenia są jakby, przeplatają się, jeżeli chodzi o pracę na tych dwóch stanowiskach. Mówię, bardzo, bardzo nisko się kłaniam Państwu, bardzo dziękuję za wyświetlenia, których dużo nie ma aktualnie, ale no, tak jak mówię, mój kanał jest coś niszowy, jeżeli chodzi o informacje w nim zawarte. Nie jest to jakiś tam kanał rozrywkowy typowo, więc na pewno te grono widzów będzie mniejsze, ale za każdego widza kolejnego dziękuję. Mam nadzieję, że te filmy będą Państwu przypadały do gustu i będę miał coraz więcej wyświetleń i więcej oglądających, co jest oczywiście to same. Mówię, dzisiaj jestem troszkę taki zakręcony, bo <clears throat> wróciłem z pracy i mówię, troszkę wieczorem zawsze, już od 2 dni tak mnie rozkłada i tylko przyjdę do domu, już odpoczywam i zaczyna się ten taki spadek energii. Ale że w związku z tym, że jest to temat dzisiaj taki dość obszerny, postanowiłem, że przygotuję sobie <laughs> ściągawkę, ponieważ mówię, w poprzednich filmach tak trochę sobie je obejrzałem, zauważyłem, że troszkę za bardzo latałem z tematu na temat, często się gubiąc gdzieś tam zapomniałem, o czym opowiadałem na pierwszym miejscu, na drugim, na trzecim, więc będę się starał unikać takich pomyłek w przyszłości, za co najmocniej przepraszam. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki bardzo mocny temat, jeżeli chodzi o pracę spedytora, ponieważ jak wiemy, tak jak wspominałem, praca spedytora to jest bardzo, bardzo odpowiedzialny zawód, tak? To jest zawód, który związany jest z licznymi problemami, które gdzieś tam po drodze mogą wyniknąć, kłopotami, tak, różnego rodzaju. Nie tylko mówię tu o spóźnieniach samochodów na załadunek czy na rozładunek, ale też jakby będą nas napotykały różne nieprzyjemne sytuacje. Oczywiście im bardziej doświadczeni jesteśmy w tej pracy, tym łatwiej nam będzie się z tym oswoić i szybciej znaleźć rozwiązanie, no bo gdzie problem, tam rozwiązanie. Zawsze tak musi iść. Wiadomo, mamy też szefa, mamy kolegów z pracy, spedytorów, z którymi jesteśmy. Jeżeli czegoś nie wiemy, zawsze pytajmy, bo my akurat może nie mieliśmy sytuacji kradzieży w naszym dotychczasowym doświadczeniu zawodowym, bo może pracujemy już 5-10 lat, ale na przykład Odpukać, nic nam jeszcze nie ukradziono, jeżeli chodzi o towar. Więc popytajmy kolegów, koleżanek w biurze, tak, czy tam spedytorów, którzy gdzieś tam na komunikatorach Trans czy Timo się z nimi tam wirtualnie spotykamy, żeby po prostu podpytać, czy mieli z tym do czynienia, tak, czy może to trochę podpowiedzą nam, tak, bo mówię, kto pyta, nie błądzi. Jeżeli chodzi o tą branżę, to zakres wiedzy jest bardzo duży i te przepisy transportowe zmieniają się z dnia na dzień, praktycznie cały czas nowe informacje, dochodzą nowe jakieś tam obostrzenia z tytułu różnych przewozów, na przykład odpadów, czyli ten SENT, który od jakiś czas funkcjonuje, jeżeli chodzi o przewóz odpadów, i tu też doszło w przypadku na przykład mojej pracy dużo nowych informacji, które musiałem przyswoić, no i też strach kary, tak, która może spotkać firmę moją, tak, jeżeli ja gdzieś tam jakiś błąd popełnię, nie? Właśnie mówię, zegarek mi pokazał stresujący dzień. No było trochę dzisiaj właśnie takich problemów u mnie, jeżeli chodzi o Skandynawię, ale mówię, jest zima, więc jak wiadomo, Skandynawia jest śniegiem pokryta i lodem, więc zdarzają się różne problemy i wjazdy na rozładunku, problemy z dojechaniem na firmę, bo zasypało drogę, tak, trzeba gdzieś tam sobie radzić. Ale dobra, żeby nie przeciągać, bo mówię, temat jest dość długi, nie chciałbym też Państwa zanudzać. Zacznijmy od pierwszego <clears throat> punktu, który wyszczególniłem, czyli takim problemem w pracy spedytora mogą być zapisy w zleceniach spedycyjnych. My jako spedytorzy, czy tam referenci do spraw spedycji, czy asystenci spedytora, jak zaczynamy pracę lub już długo pracujemy jako spedytorzy międzynarodowi czy krajowi, nie tylko bierzemy zlecenia od firm bezpośrednio produkcyjnych, choć w tych czasach, powiem szczerze, widzę, że bardzo dużo spedytorów korzysta z giełd transportowych i to jest ich główny chleb, tak? Oni na tych giełdach operują i tam mają tych inne firmy spedycyjne, których po prostu odkupują od nich ładunki i sprzedają je dalej, tak? Na przykład z jednej giełdy na drugą przypisują lub po prostu nawet z tej samej giełdy na tą samą giełdę. Po prostu biorą ładunek, bo widzą go, a na przykład ich przewoźnik tego nie zauważył. Kwotują, tak? Znają rynek, wiedzą na przykład, ile z Warszawy do Oslo, jaki jest koszt transportu. Klient, czyli ta firma spedycyjna się zgadza i w tym momencie my dostajemy zlecenie, tak? Podajemy maila, wysyłamy dokumenty, jeżeli z tą firmą nie współpracowaliśmy, jeżeli współpracowaliśmy, to tych dokumentów wysyłać nie musimy, bądź czasami jakieś tam aktualizacje dokumentów, jak na przykład rata za OCP musimy dosłać. Dostajemy to zlecenie i co najważniejsze, zlecenia spedycyjne od firm dużych spedycyjnych to jest po prostu masakra. To jest 5, czasami 10, 20 stron zapisów małym druczkiem różnych po prostu kruczków, które gdzieś tam mają służyć temu, że jeżeli my nie wywiążemy się jako zleceniobiorca z tego zlecenia, grożą nam pewne sankcje. I Oczywiście firma się w ten sposób zabezpiecza, bo jeżeli na przykład dojdzie do sytuacji jakiejś bardzo poważnej, która nie będzie w stanie być wyjaśniona w sposób taki face to face, spedytor spedytor, tak? Że na przykład, nie wiem, auto się opóźniło i stanęła produkcja w jakiejś firmie i przez to mogą naliczać się olbrzymie koszta, wtedy na przykład sprawa kończy się w sądzie. A że sprawa się kończy w sądzie, to taki spedytor, który wziął to zlecenie, będzie jednym z jakby świadków na takiej rozprawie i będzie musiał jakby przedstawić swoją wersję zdarzeń. Więc jeżeli chodzi o zapisy zleceń transportowych, to co Wam młodzi spedytorzy przyszli, mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, bo zawód piękny i trzeba nas jak najwięcej w tym zawodzie, żeby to wszystko hulało, kolokwialnie mówiąc. Czytajmy zapisy zleceń. Przewoźnicy, nie godźcie się na postojowe w wysokości 48 godzin darmowych od i oczywiście weekendy też się liczą do tego. 48 godzin stoi auto, czekając na załadunek bądź rozładunek i nie ma prawa zażądać od spedycji zadośćuczynienia. A najczęściej za każdy dzień to jest 100 euro. Więc czytajmy zlecenia, jeżeli w tym zleceniu są zawarte zapisy, które nam nie odpowiadają albo gdzieś tam jesteśmy pewni co do nich, pójdźmy do szefa z tym zleceniem, zapytajmy, szefie, tu jest taki zapis, brać to zlecenie, potwierdzać czy anulować. Szef mówi, nie, nie bierz tego zlecenia, anuluj. Dobra, zaczynamy pracę. Ja mówię oczywiście o takich sytuacjach, zaczynamy pracę. Przepraszam bardzo pana, ale ten zapis ten mi się nie podoba. Jeżeli pan ten zapis, załóżmy, wykreśli ze zlecenia, ja to zlecenie jestem w stanie zrealizować. Jeżeli nie, trudno, ja muszę to zlecenie anulować, bardzo mi przykro. Oczywiście tam są zapisy, że 15 minut zlecenie przyjęte, no ale no bądźmy ludźmi, tak? Czasami porozmawiajmy ze spedytorem, że my po prostu się na to nie godzimy, nasza firma ma inne zasady i nie może się na to zgodzić, a w rozmowie po prostu na komunikatorach typu Transtimo i tak dalej, my nie jesteśmy w stanie omówić wszystkiego, tak? Najczęściej umawiamy stawkę, wagę, wymiary towaru, odprawy celne, czy są, czy ich nie ma, termin płatności, tak? I jeżeli to wszystko, jakby te wszystkie informacje uzyskamy, to możemy ewentualnie po już akceptacji ceny dopytać jeszcze paru rzeczy spedytora, ale ten spedytor zazwyczaj już jest zajęty kolejnymi zleceniami, z kolejnymi przewoźnikami i on już tak naprawdę nas zbywa, dobra, już daj mi spokój, masz zlecenie, przeczytaj sobie. Więc staramy się gdzieś tam wychwytywać, jest na przykład lupka w PDF-ie, tak? Możemy gdzieś tam wpisać sobie termin płatności albo spóźnienie, gdzieś tam jakieś hasła kluczowe i wyszukać szybko, żeby sprawdzić, czy to zlecenie faktycznie jest fair, tak? Wobec nas przewoźnika, tak? Znaczy zleceniobiorcy, tak? Bo tak jak mówię, to jeszcze będę omawiał w kolejnych odcinkach, ale niestety nasza praca, jeżeli chodzi o spedycję, jest troszkę bardzo, bardzo dziwna, bo jest zagmatwana, ponieważ czasami w realizacji jednego transportu z punktu A do punktu B, nawet na trasie, nie wiem, 300 km uczestniczy kilka podmiotów. Jest firma zlecająca, kupujący lub sprzedający, w zależności od tego, kto tam ma gesty transportu wziął na swoje barki.
Bierze to spedycja główna, która bierze bezpośrednio od klienta, czyli zadzwoniła, wykonała ten telemarketing, pozyskała klienta, super, wzięła zlecenie, dała to zlecenie firmie A, ta firma A ma przewoźnika, który chce, z którym pracuje i mówi: słuchaj, mam tą trasę, co chciałeś, daję ci. Firma B bierze to zlecenie, ale firmie B się zepsuło auto i firma B zleca firmie C i robi się taka wiązanka, tak ucięta cena za ten finalny transport, że to czasami po prostu jest niepojęte, nie? Że takie coś się dzieje. No ale niestety w tej branży to jest normalne, to jest czasami działanie na takim jakby ładunku w chmurze, który gdzieś tam fruwa i my po prostu mając bezpośrednio ten ładunek mamy możliwość, wiadomo, jeżeli pozyskamy tego ostatecznego przewoźnika, jakby zgarnięcia największej ilości pieniędzy dla siebie, tak? Czyli tej marży. A jeżeli my mamy już z piątej ręki, no to co my możemy uciąć? 50 euro, a teraz 50 euro w tych czasach to jest nic, tak? Księgowa kliknie dwa razy myszką, wyśle list, już jest 25 euro, podatek 19%, inne tam jakieś koszta obsługi tego zlecenia, czy problem jakiś się pojawi, to tych 50 euro nic nie zostaje tak naprawdę, nie? Dlatego mówię, przejdźmy do następnego, bo nie chcę też, żeby odcinek trwał 50 minut, bo nie wiem w ogóle, czy się wagowo zmieści na YouTube'a. Dlatego chciałbym poruszyć kolejny, terminy płatności i niewypłacalność firm. <clears throat> To jest bardzo ważne. Nie gódźmy się na terminy płatności 90 dni, no, szanujmy się, tak? 90 dni to są 3 miesiące. 3 miesiące czekania na pieniądze. Starajmy się gdzieś tam z firmą ugadać, no ten maksymalnie 45 dni termin, tak? Żeby ten przewoźnikowi dać 50, 55 dni, tak? Jeżeli znamy klienta, daj mu nawet tyle, co od klienta, bo wiemy na przykład, że klient płaci nam po skanach, czyli wysyłamy temu klientowi skany dokumentów od przewoźnika, a czekamy na pocztę od przewoźnika, wtedy my jakby już te pieniądze procesujemy, tak? Już ten termin mija, a przewoźnik dochodzi, więc w tym momencie możemy dać przewoźnikowi uczciwy termin płatności. Pilnujmy tego, bo można się zapędzić firmę swoją w tarapaty finansowe i na to trzeba zwrócić uwagę. I właśnie tak drugi temat, niewypłacalność firm. Bardzo dużo firm teraz plajtuje. Koszta działalności są tak duże, firmy też czasami się zapędzają w jakieś problemy, firmy transportowe, kierowców, pakiety mobilności też muszą rozliczać ZUS-y od takiej kwoty, od takiej i czasami po prostu te frachty, które są już tak liche, nie są w stanie potem po jak paru miesiącach, jak już te pieniądze zaczną schodzić na konta, nie są w stanie pokryć bieżącej po prostu kosztów i wtedy robi się problem. Dlatego starajmy się firmy weryfikować, brać małą łyżeczką na początku zlecenia, nie brać od jednej pierwszej firmy nieznajomej, która nam jeszcze nigdy nie zapłaciła 15 zleceń od razu, tak? Na kwotę po 2000 euro za sztukę, no bo przyjdzie termin płatności 30 tysięcy euro do zapłacenia i firma znika. No to jest taka gotówka, że małą firmę to może w moment położyć, tak? Upadłość i koniec, no nie ma z czego zapłacić. Dlatego uważajcie na to, to jest bardzo ważne. <clears throat> Trzeci takie zagrożenie trzecie w pracy spedytora to są na przykład kwestie towarowe, czyli na przykład załadował kierowca towar, przyjeżdża na rozładunek i towaru brakuje. Gdzie jest towar? Wyparował? Co się z nim stało? Najczęściej magazynier ma wydrukowaną packing listę i on na tej podstawie odhacza ten towar. Ma jakieś pola odkładcze na magazynie, wjeżdża to na czepę, kierowca nie spojrząc, nie patrząc nie licząc sztuk, tak? Jeżeli to jest na paletach, to 33 sztuki łatwo policzyć, tak? A czasami są to paczki. I dopiero na rozładunku okazuje się, że tego towaru nie ma i wtedy oczywiście na przewoźnika spada odpowiedzialność za braki towarowe. I teraz pytanie, kto za to odpowiada? No, odpowiada za to przewoźnik, tak? On podjął towar, on jakby przyjął dokument CMR, czy tam packing listę w danym z zliczoną ilością sztuk i po prostu nie policzył tego towaru fizycznie na aucie. I może dojść do sytuacji, że po prostu magazynier zapomniał jedną paletkę załadować, a na rozładunku tej paletki nie ma, tak? Więc odbiorca nie musi dać wpis w CMR czy na packing liście, że brakuje tej i tej palety. Jeżeli się okaże, że ona się znalazła, no to najczęściej po prostu to przechodzi bokiem, tak? Nic się nie dzieje. Ale są firmy, które gdzieś tam to próbują wykorzystać potem, nie? Przywieź mi tą paletę za darmo, albo po prostu zapłać mi za tą paletę, bo ona zaginęła, tak? Nie wiemy, co twój kierowca robił na pauzie, może mu ukradli, tak? Są różne problemy, dlatego starajmy się my jako spedytorzy też jeżeli zlecamy coś przewoźnikowi, po załadunku poprosić go o nieruszanie z załadunku, wysłanie wszystkich dokumentów towarzyszących, zdjęć na maila, bądź na WhatsAppa, bądź na SMS-a, sprawdzenie ilości, porównanie z tym, co mamy od klienta, jeżeli mamy tą listę i poproszenie o takiego double checka kierowcę, żeby sprawdził jeszcze raz, czy wszystko się zgadza z ilością. Jeżeli to sprawdzimy, to gdzieś w pewnym momencie wyeliminujemy ten prawdopodobieństwo wystąpienia takich braków. Dlatego tak, chciałbym ten temat zamknąć, bo to jest szeroki temat, nie chciałbym się rozwijać. Następną rzecz jest kradzież, czyli przychodzi do momentu, że kierowca budzi się rano, a zdarzało się, że nawet na pauzie 45-minutowej potrafili okraść kierowcę. Wtedy, no niestety, mamy ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej przewoźnika i to ubezpieczenie chroni przewoźnika w jakimś stopniu ten towar od zaginięcia, kradzieży czy zniszczenia. Tak? Przy wypadku na przykład kierowca położy się na boku skład i towar się uszkodzi. No pięknie, ubezpieczenie nam odda pieniądze, wszystko fajnie, no ale niestety Jeżeli chodzi o tani towar, jakiś cukier czy tarcica, cokolwiek, no to jeszcze okej. Można to tak rozwiązać, ale ubezpieczyciel też się zabezpieczył na to i też nie odda całości. Wszystko zawarte jest oczywiście w szczegółowych warunkach ubezpieczenia. Do pewnej kwoty jest to ubezpieczenie, na przykład 300 tysięcy euro od zdarzenia. Ale też przyjęło się, że w transporcie międzynarodowym zazwyczaj powinno się drogie przesyłki ubezpieczać ubezpieczeniem cargo, które ubezpiecza do całości faktury sprzedaży. I wtedy na tej fakturze widnieje, że towar miał być sprzedany za kwotę 500 tysięcy euro i ubezpieczyciel będzie musiał tą kwotę oddać, tak? A poza tym nie powiem Państwu, czy to jest prawda, ponieważ ja dawno takiej sytuacji nie miałem, ale z tego co pamiętam, to w przypadku drogich przesyłek, ale lekkich, zwrot z ubezpieczenia jest taki, że wynosi 8,33 SDR, to jest taka waluta transportowa, równowartość euro ma, od kilograma zniszczonej bądź zagubionej przesyłki. I to jest może być całość, którą my jesteśmy w stanie odzyskać z ubezpieczenia przewoźnika. Dlatego jeżeli klient chce wysłać coś drogiego, starajmy się doradzić mu takie ubezpieczenie. Jesteśmy spedytorem, kompleksowo organizujemy odprawę celną, wszystko tip-top, więc musimy też doradzać klientowi, tak? Jest drogi towar, panie Jurku, pani Basiu, dobezpieczmy ten towar, tak? Bo może się cokolwiek stać. Są ciężkie czasy, zdarzają się kradzieże paliwa, teraz coraz częściej. My jeździmy na przykład na Norwegię, Szwecja, stajemy w Malmo, rano budzi się kierowca, dzwoni, Darek, ja nie mam paliwa, okradli mnie, tak? I to się dzieje notorycznie, coraz częściej. Dzieje się to też w Niemczech, w Polsce, we Francji, nawet w Norwegii ostatnio nam się zdarzyło, więc no niestety takie mamy obecnie klimat, więc no bardzo ciężki zawód jest to obecnie, tak? I też kierowca jest mega zestresowany czasami, bo dużo zagrożeń go czeka po drodze. Nie tylko koło może mu strzelić, tak? Mieć wystrzał, czy towar może mu się wywrócić, ale też mogą go okraść z paliwa, tak? Czy okraść go, tak? Więc na to trzeba zwrócić uwagę. Co może być jeszcze zagrożeniem? Na pewno różne sytuacje związane z kierowcą, tak? Zdarzają się, że kierowca na przykład no, da ciała, zaśpi, na przykład wypije alkohol, tak? Złapie go policja, jest pod wpływem alkoholu, traci uprawnienia, towar stoi i trzeba takiemu klientowi dostarczyć ten towar. Nie mówimy klientowi oczywiście, że nasz kierowca zapił, tylko mówimy mu, że załóżmy jest awaria tego składu, no czasami tą prawdę trzeba powiedzieć, no ale jak to brzmi? Panie Tomku, przepraszam, mój kierowca pijany jechał i zabrali mu uprawnienia i towar stoi, a wiem, że ma dojechać, przepraszam pana, co teraz mamy zrobić, nie wiem, zaraz dzwonię. No to brzmi, bardzo nieprofesjonalnie brzmi. Starać się Starać się jakąś generalnie ułagodzić tą sytuację, że jest jakiś problem, wyjaśnimy to i damy znać. I wtedy my musimy jako firma spedycyjna stanąć na wysokości zadania. Jeżeli to jest auto przewoźnika, to przewoźnik też musi brać odpowiedzialność na swoje barki. Obciążyć go kosztem na przykład postawienia auta zastępczego, drugiego auta z windą czy z wózkiem, tak? Cokolwiek, żeby ten towar przeładować z auta na auto i to dojechało, tak? No, różne rzeczy się zdarzają, nie jesteśmy nieomylni, tak? Możemy popełnić błąd, ale też staramy się, mówię, klientowi spokojnie to wyjaśnić, tak? Nie od nas to zależy, ale zrobimy wszystko, żeby ten towar dojechał do celu cały, tak? Więc to jest kolejne. Są sytuacje losowe, na przykład korki, tak? Też klienci dzwonią czasami. <clears throat> Panie Darku, ale kiedy to auto będzie na załadunku? Już jest 2 godziny po czasie. Ja mówię, ale pani Jolu, naprawdę, ja mówię, jest korek na A2, 10 kilometrów, my nie jesteśmy w stanie. Kierowca chciał zjechać ze zjazdu, ale policja nie zezwala na zjazd na przykład na tym zjeździe. Kieruje, żeby dalej ten ruch jechał prosto na autostradzie. Ja panią najmocniej przepraszam, no ale trzeba po prostu klientowi spokojnie tłumaczyć, nie denerwować się, nie unosić. Trzeba spokojnie wytłumaczyć, że to są rzeczy od nas niezależne. Tak samo na przykład jest sytuacja promów. Jak ktoś ma styczność ze Skandynawią, Szwecja, Norwegia to są promy. Trelleborg, Rostock, Świnoujście Ystad, Świnoujście Trelleborg, teraz Świnoujście Malmo, czy Gdynia Karlskrona, tak, Gdańsk Nynäshamn. To są kierunki promów. Są sztormy na przykład, że towar czeka na przykład, towar jedzie do Oslo i musi być rozładowany we wtorek rano. W niedzielę wieczorem zawiesili system bookingowy. Jest sytuacja problematyczna, bo jest nagromadzenie aut, nie są w stanie wydawać kierowcom biletów, ładują po prostu auta jak leci i ten prom większy płynie, a małe stoją i musimy klientowi jakoś to wytłumaczyć. No przecież nie odepniemy naczepy, nie załadujemy na samolot i nie poleci on do Oslo. No, różne rzeczy się robiło. Powiem Państwu szczerze, był problem, klienta to nie interesowało. Towar ma dojechać. Lecieliśmy do Oslo jadąc z Gorzowa Wielkopolskiego lecieliśmy bo Rostock też nie pływał, przez Danię. Aż taką drogę nadłożyliśmy i nie dostaliśmy jako firma spedycyjna za to ani jednego euro ekstra. Musieliśmy to wziąć na swoje barki. No niestety, cały klient, bolało to bardzo, bolało firmę, ale no musieliśmy to wziąć na swoje barki, tak? Musiał temat dojechać. Dojechał i klient po prostu był w szoku, no, że to auto nasze dojechało do rozładunku, kiedy masę innych aut gdzieś tam z produkcji zjeżdżały części, nie dojechało, a to auto dojechało. Ja się oczywiście nie chwalę, no pomysł był jakby nasz wspólny firmy, tak? Ja też ten pomysł rzuciłem szefowi i po prostu podjęliśmy decyzję wspólną, tak, że to musi jechać. Ale takie sytuacje się zdarzają, więc proszę się po prostu nie łamać. Spokojnie mówię, oddech, zamknąć oczy.
I pomysły same przychodzą, tak? Czy przejść się, cokolwiek. Chwilę odpocząć po prostu, nie załamywać się, tak? Musimy po prostu być kreatywni, rozwiązywać sytuację, łapać różne możliwości, tak? Nie możemy sprzedać ładunku klienta, a mamy pół auta, złapać połówkę drugiego towaru, zrobić z tego fulla. Wtedy przewoźnik ma lepszą cenę, bo dwa ładunki częściowe często dają cenę znacznie wyższą niż jeden ładunek full, więc kombinować, starać się po prostu, mówię, w naszej głowie jest naprawdę wiele możliwości, tylko musimy po prostu je dostrzec i spokojnie, bez stresu patrzeć na to wszystko z boku, stanąć z boku i to wszystko obserwować z boku, starać się po prostu nie poddawać się, że tak powiem, jakimś tam nerwom, tylko spokojnie mówię, czasami tych parę oddechów wziąć i będzie wszystko ok. Co tu jeszcze mamy? Jaki ostatni punkt na ten odcinek, bo mówię już trochę czas goni, goni, bo rano do pracy trzeba wstać i <laughs> też chciałbym się trochę wyspać. Jeden punkt, który jest dla mnie i też istotny, to są wahania rynkowe, brak aut <clears throat> związanych z upadłościami firm w obecnych czasach. Ja mówię tutaj o roku 2020-2025. Proszę Państwa, kochani, wahania rynkowe są tak duże, że ja po prostu nie ogarniam tej kuwety po prostu. To się dzieje. Ja w tej kuwecie się odnajdywałem po prostu. Dla mnie, ja wiedziałem, gdzie kto ma auto danego dnia. Ja to czułem, po prostu to się układało, te firmy, ten przepływ towarów, to wszystko szło płynnie. Ja byłem w stanie to wyczuć. Obecnie jest mega rozbieżność. W jednym dniu aut w ogóle nie ma, w drugim jest tych aut pełno. Po prostu rynki się załamały. Dużo firm jeżdżących na wschód przyszło na zachód jeździć. Przez to jest olbrzymia konkurencja. Firmy jeżdżą czasami, firmy spedycyjne kwotują za bardzo niskie pieniądze, które my nie jesteśmy w stanie zaproponować, tak? Mając nawet bezpośrednio samochód w naszej firmie, zatrudnionego kierowcę. Ten fracht nie jest w stanie pokryć według nas, naszych przeliczeń, bo też musimy wziąć pod uwagę, że my z czymś wracamy. Jedna firma wróci z Oslo za 2000 euro, a druga firma wróci za 550, tak, do Szczecina. Są takie rozbieżności. Więc ja na przykład nie jestem zwolennikiem dawania niskiej mega ceny na eksport, żeby wrócić za dobrą pieniądze, bo przyjdzie ten moment, że ja stracę te powroty. Nic nie ma wiecznie, tak? Klient znajdzie kogoś tańszego, tak? Klient zamknie firmę, tak? Przestanie mieć płynność finansową. I w tym momencie my musimy też mieć na uwadze to, żeby nie psuć tego rynku. Apeluję do firm spedycyjnych, żeby starały się ten rynek jakoś w miarę stabilizować. Taka jest ich rola jako spedycji, żeby stabilizować rynek, czuć ten rynek, podpytywać, patrzeć, jakie inne ładunki są na tych trasach, żeby nie rzucać. Przewoźnik pyta spedycji, załóżmy, Szczecin-Oslo, jaka stawka? A spedycja pisze 1300 euro. To jest kwota, którą ja na przykład jako spedytor pracujący tyle lat, ja bym nie pisał przewoźnikowi, bo byłoby głupio taką cenę podać. Bo wiem, że to jest cena za busa, a nie za 24 tony, tak? Choć nie wiem nawet, powiem szczerze, czy bus pojedzie, tak? Bo promy tak poszły w górę, wszystko poszło w górę, wszystko poszło w górę. Rynek jest mega niestabilny. COVID wcześniej, teraz wojna na Ukrainie. To wszystko ma wpływy, tak? Te wszystkie, też gospodarka Niemiec jest w dużych tarapatach. Stracili możliwości, tak? Tych tanich surowców. Polska, która była też dla nich motorem transportowym, my też dużo bardzo ogarnialiśmy, ale u nas obecnie w Polsce są tak wysokie koszta prowadzenia działalności gospodarczej i tak w ogóle wysokie koszta ogólnie życia, tak? Taki spedytor, czy magazynier, czy kierowca, on musi iść do sklepu, on musi kupić jedzenie. On płacił za bułkę 50 groszy, a teraz płaci złote 20. On chce podwyżkę, tak? Czyli to też wpłynęło na Niemcy, tak? Że my jako Polacy nie jeździmy już za tak niskie pieniądze, tak? Jak jeździliśmy. Oni sobie myśleli, że nas wezmą, tak? Sobie obstawią jakieś swoje tematy, a nas wezmą na te gorsze tematy według nich i my pojedziemy, tak, z tym. Ale my nie pojedziemy, bo nam się to po prostu nie opłaca. Obecnie, ja mówię, to może się wydawać się śmieszne, obecnie na Norwegię, ja mówię o Norwegii, nie mówię o innych relacjach, są lepsze frachty z Polski do Norwegii niż z Niemiec do Norwegii. Za te same kilometry, tak? Kiedy 0,36 eurocenta, przepraszam, mogę się mylić, 0,36 czy 0,37 eurocenta jest za kilometr autostrady po Niemczech, tak? Lądówki też są oczywiście płatne, nie? Więc to jest masakra, dramat, co się dzieje, no ale dobra. Optymizm, optymizm, optymizm. Jak będziemy, mówię, pracować nad sobą, nad tym wszystkim, regulować ten rynek i też nasz kraj ruszy, jeżeli chodzi o inwestycje, to na pewno za może, no nie mów, nie jestem, jestem optymistą, ale nie aż tak wielkim, no. Za 5 lat, 10 może się to unormuje jakoś i wrócą te dobre czasy, kiedy była ta stabilność, były wyjazdy, były powroty i naprawdę było fajnie to wszystko poplanować, było więcej czasu na inwestycje, na przemyślenia. Ja czasami w ferworze pracy, bo ja mówię, ogarniam też flotę i te ładunki też sprzedaję, tak? Więc sprzedaję ładunki, tu jestem zajęty problemami różnymi, które mnie dotyczą. No, te problemy, o tych mówię, tak? Też płatności, bo klienci też się zawijają, kolokwialnie mówiąc, nie płacą. Dlatego mówię, to wszystko jest do zrobienia. Dlatego życzę Wam miłego dnia. Zachęcam do subskrypcji tego kanału i do oglądania kolejnych filmów. Tak więc bardzo Państwu dziękuję i mam nadzieję, że kolejny odcinek będę 100% zdrowy. Trzymajcie się, hej!